Siema, na dzisiejszy filmik zakupiłem siedem różnych zdrapek po pięć złotych. Kocham zdrapki, neonowe siedem, cztery zdrapki dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku i osiem zdrapek po dwa złote, dwie pensje, dwa I love lotki, dwa razy pięć razy kasa i dwie zdrapki szybkie pięćdziesiąt. Zapraszam wszystkich do oglądania. Na zdrapki wydałem pięćdziesiąt jeden złotych. Zacznijmy od bonusu. Mamy worek. I tak, sto, pięćset, cztery, dwa, pięćset, dwa, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi. Nie ma nic. W bonusie mamy sztabkę. pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, dwa złote, stuwa, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, pięćdziesiąt złotych, stuwa, pięćset i drugi raz pięćset. Nie ma nic. pięć razy kasa. Wygrywające liczby. Powiększę troszeczkę. O. dwadzieścia, dziewiętnaście. Moje liczby to trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwanaście, dwadzieścia jeden, osiemnaście i piętnaście. Zdrapka jest pusta. dwadzieścia dwa, dwadzieścia, piętnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści i dwadzieścia jeden. I love lotek. Szukamy słonika. Mamy tak, ptak, pies, słonik, owca, dwa złote jest, gęś, wieloryb, mysz, małpa. Że jest pierwsza wygrana. Żaba, ptak, pies, krokodyl, gęś, mysz, małpa i wieloryb. Nie ma nic. Pensja. Wygrywające liczby to trzydzieści, trzy. Moje liczby to trzy, mam pięć złotych, trzydzieści trzy, jeden, dwadzieścia pięć, pensja i dwadzieścia jeden.
trzy, trzydzieści jeden. Podobne cyfry do tamtych. Mamy tak jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, dziewięć, trzydzieści, dwadzieścia dwa. Czas na zdrapki po pięć złotych. Wygrywające liczby dwadzieścia osiem, trzynaście, trzydzieści pięć, jedenaście. Moje liczby to dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, siedemnaście, czternaście, trzy, dwadzieścia, trzydzieści, jeden, pięć złotych. Mamy safe. trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dziewięć i dwadzieścia sześć. Także tu jest pięć złotych. Następna dwadzieścia sześć, szesnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa. Moje liczby to dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i mamy safe. Jest pięć złotych. jedenaście, dziewiętnaście, trzy, trzynaście, siedemnaście, czternaście, dwa, jeden, osiemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery i dwadzieścia siedem. Kolejna piąteczka. dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem i cztery. Mamy tak, dwadzieścia dwa, było blisko, szesnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia, trzy, dziewięć, sześć, dwa, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć. Mamy safe, o, tym razem dziesięć złotych. trzydzieści trzy, jeden. O, drugi safe, piętnaście złotych razem. I trzydzieści dwa. Także super. Trochę lepiej. Ostatnia dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku zdrapka. I zaczynamy kolejne. Po tym. Mamy tak, osiemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, sześć. Moje liczby to dwadzieścia sześć, trzynaście. O, i mamy safe, pięć złotych. Fajnie. dwadzieścia, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, dwanaście, osiem, dwadzieścia osiem, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwa i czternaście. Że wszystkie zdrapki dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku się okazały szczęśliwe. Teraz zostało nam neonowe siedem dwa razy i kocham zdrapki jedna. Że szukamy siódemki albo diamentu. O, siedem, dziesięć złotych. Super. Co to się dzieje? cztery, osiem, sześć, cztery, sześć, dziewięć, dwa, trzy i pięć. Mamy tutaj dyszkę. pięć, dwa, dwa, sześć, cztery, cztery, dziewięć, sześć, dziewięć i piątka. Nie ma nic. Ostatnia zdrapka, kocham zdrapki. Mamy tak, dwadzieścia trzy, jeden, cztery i osiemnaście. Moje liczby to dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia osiem, sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i trzydzieści cztery. Nie ma nic. Także przejdźmy do podsumowania. dziesięć, piętnaście plus trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści dwa plus pięć, czterdzieści siedem. Na zdrapki wydałem pięćdziesiąt jeden złotych, wygrana czterdzieści siedem, także cztery złote straty, także jest spoko. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć.